Dzień dobry, witamy was w odcinku Lucky Bloków.
Cześć!
Manoyek, Manojka nie ma. I jest Mattyniu, <laughs> jest...
<laughs> Jestem Zabuza trzynaście, dzień dobry, witam.
A to jest Słodka Kicia.
Y, Michael Jordan! A tak, słodka kicia. Kok, nie, kawaii!
Jak?
Czekaj,
To jest
Kawaii.
da się jakieś emotki robić?
Słodka Kicia sześćdziesiąt dziewięć.
O, nie da się.
Słodka Kicia sześćdziesiąt dziewięć i Zabuza
Brunecia
Dzień
trzynaście to jest...
normalnie.
dobry, witam. Jesteśmy nowi na YouTubie.
A! Wow!
No, to są no...
Patrzcie, jak byłem blisko iks de.
Słodko, słodka Kiciu, nie skacz.
Ja jestem Imo!
Przyjmijcie ich spokojnie.
Dawaj, dawaj.
Ty pierdalaj. Ej, dobra, to było śmieszne, to było, ale śmieszne przez
Eee!
Mm.
jedną sekundę, przepraszam, poniosło mnie.
To, to było bardzo śmieszne, ja muszę
Dokładnie. No i teraz
Dobra.
sobie jednak Furmana.
umarłem.
A, którą, dobra, mapę bierzemy już.
Mm, weź Furman. Furman, co ja mówię? Flotarek, wybieraj mapkę.
Już, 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 już.
A ja to kafo, halo.
Dzisiaj będziemy grali dwie mapy i jedną będzie Race dziesiąty, czyli miliard Lucky Bloków i jedną będzie Race szósty.
Dokładnie.
Dokładnie.
Lecimy najpierw na Race szósty, panowie.
No ty szmato!
A...
<laughs> Powiedzieć, ile jest dziesiąta, ja się tepnąłem na...
Nie, nie, nie. Naj, najpierw szósty.
Ej, o Jezus.
Gdzie jesteś, jesteście tutaj?
Inaczej to sobie wyobrażałem.
Dobra, jestem. Ojej.
Asteroidy? A gdzie wy jesteście?
No rejs szósty.
No, za, przy tobie, ziomek.
Nie, ja was nie widzę.
Ech.
Najebany.
Dobra. Nie, nie, po prostu ja sobie skoczę i za chwilę będę was widział.
Dobra, już...
Nie, bo...
Już...
po...
You can turn clouds off to improve space. Okej.
No. Ej, ja, ja, no czemu skaczałeś, ma, skakałeś, Mattyniu?
Bo patrzyłem, co tam się dzieje fajnego.
No Furman, nie pchaj mnie.
Okay.
Dobra, no ja na przykład jestem gotowy już do
<laughs>
Dobra, każdy niech idzie na swój tor.
rozgrywki.
Nie pamiętam jakie kolory.
Dobra, ja wezmę czerwony.
Dobra, to ja biorę ten...
Hmm.
I czekajcie, bo jest napisane, żeby wyłączyć chmury, niby.
Ja nie mam chmur, także...
Hmm.
<laughs>
Czekaj. To gdzie, gdzie to się wychodzi? E... Teo?
Mati, bierzesz fioletowy tor?
No, mogę wziąć fioletowy.
Dobra, super! Bierzesz fioletowy tor.
Albo nie, wezmę ten.
Nie, no Furman bierze ten.
A, no dobra.
Ja już zaklepał. Furman. E, opcje, video settings, other.
Czekaj. Okej. A nie ma co czego, żeby...
O Jezu, takie rzeczy się robi przed odcinkiem, słodka Kiciu sześćdziesiąt dziewięć.
O.
Excuse-moi!
Zabuza trzynaście. Dobra, o,
No.
Zabuza?
Ja odliczam.
odliczaj ktoś. Dobra.
Okej.
trzy, dwa, jeden, go!
Sznela! O, o fuck, o fuck.
Uuu.
O, monetka.
Yy.
Ojej! Ej, ej!
E, wśród... To coś się dzieje.
Falling Stars! Fajnie.
Jezu, gór...
No, miał pakiety, pakiety.
Pakiety, pakiety.
Pakiety, pakiety? Przepraszam.
Ale nie, już jest okej, tak mieliś przez...
Dobra.
No, dwie sekundki. To tak fajnie było, jak darłeś.
O, uuu, fajne, fajne, fajne.
A co masz?
Kurde, ja... No nie!
Jakiś złoty secik póki co.
Złoty secik.
A, uuu, gaz... E, Ghast Hunt.
Wow.
Fuck, Mac. Kill the gas,
Ale bajeranckie
Ej, mamy jakieś gasty
what the fuck?
rzeczy.
zniszczyć. O co chodzi? Jakiegoś questa dostaliśmy.
Kill the Ghast. No też widzę.
Okej. Stary crafting table.
Ale muza do mnie leci, fajna. Do mnie.
Do ciebie? Co ci
U mnie znaczy się.
Dobra muza!
mówi?
Dobra muza!
O mnie leci.
Dobre nastawienie.
Astral... Ej, my, powiem wam tak, w nocy by- ta mapa lepiej wygląda, jak tak sprawdzałem.
No.
Tak? O Jezu, muszę wziąć to,
No, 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 tak.
No dobra, dlaczego?
żebym zapomniał.
Ja tu nie mogę wyjść.
E, pyk.
Um, a
Ej.
Pyk.
FooRmaN, ty jesteś w tym? A, Kafo jest.
Pyk. No i żeby nie oszukiwać tutaj, proszę państwa.
To FooRmaN sobie wpisz game moda i sobie rozwal ścianę,
Ustawimy sobie.
Nie, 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 ja jestem prawidłowo prawoczynnym.
bo... No to będziesz to kopał przez następne pół godziny.
Nie! Proszę! To jest friendly, tak? Nie!
Hihi.
A za...
Nie był.
Jakie... Ej!
Aaaa! Spadłem. X D!
Starship! Ej, mam statek kosmiczny.
Starship meant to fly off downtown, touch the sky.
Ej, flothar, a wy... A włącz noc. Ja.
Zobaczcie na to, zobaczcie na górę, widzicie mój statek kosmiczny?
Nie.
Nie.
Bo spadłem. X D.
Nie.
No tutaj.
O ja pierdolę!
No, ej, mam prawdziwy statek, klikam. Ej, jakie to jest zarąbiste.
Ej, teraz widzę.
Ej, jest jakiś gościu, który jest w mojej załodze, gitara.
O kurde.
<laughs> Tak się nazywa?
Nie, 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 nie. Ty, jakieś stroje są tutaj. O kurde, ej, ja biorę sobie.
Guitar Hero się nazywa.
Guitar Hero.
Jak chcecie, to mo możecie też... A, dobra, nieważne.
Co to coś...
Naprawdę zarąbiste rzeczy tam były.
Oj.
Hmm.
Dobra,
O,
Nawet nie wiedziałem, że coś
uwaga.
może to.
takiego tu jest.
Wow.
Zerknijmy, co jest tutaj, bo my się nie śpieszymy. Tu nie chodzi o to, żeby wygrać.
Nie, tu nie chodzi o wygraną. Niektórzy nadal myślą, że tu chodzi o wygraną.
A, będę pierwszy! Jest, mam diamentowy secik.
O nie!
Nie, nie mam diamentowy...
Spadły mi itemy.
Uuu.
A, one były chujowe chyba.
E, nie, one były spoko.
Nie, były chujowe.
Parry block. Nie, były, były spoko.
Nie, były chujowe.
Mam złoto głupca.
Wow!
Tak, tak to jakoś się nazywa, takie coś.
Tam jesteś głupiec.
Chyba kupiec, kurde.
No nie, ale no, napisane było, że full. Full to jest głupiec, nie? Full.
E, tak.
No.
No, no to złoto głupców. To dobrze
Złoto.
Jak ja mam tam skoczyć?
mówię.
Złoto w głupcu.
Nie.
Dobra, zrobię tak.
O fuck. Nie! Ej no.
Dobra. Co mnie walnęło?
Ale mnie to denerw... No szkielet cię walnął, bo mnie walnął.
Ale widziałem, jak fajnie poleciałeś, Mati!
Jezus, ja myślałem... Flot... A, myślałem, że flothar mi to zrobił. A już chciałem...
No ja zrobiłem!
<laughs>
No.
O, o, <laughs> też nie trafiłem, kurde, nie to kliknąłem.
<laughs> W pierwszy ten klocek?
Bo przez... Tak, przestawiłem kontrolę i te...
No.
Klikam kontrol, żeby się przyspieszyć.
Ja mam w ogóle jakiś super skok. Dobra.
Kontrol.
Tak?
A!
Kontrol był...
Uuu! Jak się zesrałem.
No kontrol jest na przyspieszenie, nie?
Dobra. Ej, musimy to przejść, bo jeszcze nas druga, na nas druga mapa czeka.
Ej, bez kitu.
Ej, Mati, jaki masz...
Dum, dum.
Fajnego kilofa masz.
No a jak? Nie patrz na niego.
Ale długi.
Co to się dzieje? Creeper, uciekaj! Dziękuję.
Co tu się dzieje? Dobra, ja sobie będę po prostu budował tor.
To to jest jakieś jajko.
Nikt chyba nie ma mi tego za złe, że tak zrobię.
No ja też to robię.
Wow!
Fajnie bawię. Wow.
A, ty na tym przycisku?
No.
O kurde, no tylko trzeba to jakoś...
Aaaa!
To jest chyba lepsze.
Bez, bez kapczy.
Ciężko mi stwierdzić, ludzie, aż tak się nie znam. Musicie wybaczyć.
Ale co?
Bo mam dwie bronie i się zastanawiam, która jest lepsza.
O,
Nie, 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 Lucky
Dobra.
noc jest, noc.
Enderman, okej.
Noc! Woohoo! No Bunny, ty!
No teraz będzie...
Bunny! Ole je...
Villager chest, okej.
Je Bunny! <laughs>
Umarłem.
Super.
Czemu ja... Jezu, jestem beznadziejny w tą grę.
No ja też. Spokojnie, ja też.
No jak mogłem spaść?
Jezu, no który mnie zrzucił? Ej, to mi się wyświetli. Jeżeli to któryś z was się zdenerwuje.
Ja tego nie zrobiłem, bo ja byłem na respie.
To ja.
Widziałem, FooRmaN, że to ty. <laughs> Strze... Mati! Ej, Mati, pole polecam zbudować sobie po prostu jakiś taki mostek.
A mi się kończą te właśnie.
Uuu.
Bloczki?
Przepraszam, ja nie mogłem się tego.
No, możesz mi rzucić jakieś bloczki, jak masz?
Nie, nie, nic się nie stało. Eee... No mogę. Czekaj, już.
Dobra, już nie trzeba w sumie. Już sobie postawiłem.
I to masz, tu ma, papa.
Wow!
Weź, jeszcze masz więcej, patrz. Leżą tam.
O! No nie!
One mi się nie zbierają. O dobra, dziękuję.
Gdzie ty, furman?
Jak się mogłem zabić?
Dzięki, Flo.
Nie ma
Jesteś dobrym
Spoko.
checkpointiku?
kolegą.
Nie, właśnie checkpoincik możemy sobie gdzieś zrobić.
Biegniemy.
Gdzie robimy checkpoincik?
No nie wiem, może tu jak wejdziemy już na tą wyższą platformę.
A, ale na tą najwyższą?
No w sensie tutaj, zobacz, gdzie jest ten Enderman.
Ba, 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 ba.
Aha, no to tutaj, dobra, to...
Zobacz, bo tutaj zresztą jest checkpoint chyba.
Nie.
A dobra, to tutaj sobie ustawimy.
Dobra, to slash spawn point.
Jak się to pisało?
Slash spawn point, napiszę nawet.
Razem czy oddzielnie?
A, tak, dokładnie, tylko bez kropki.
Okej.
Ultimate Sword Enchant.
Wow!
Uuu.
Co się działo?
Dobra, chyba musimy tam trafić tak idealnie.
A to było gówno.
Bez... Bez kropki, tak? Flothar, spawn point?
E, no, no tak, mówiłem, bez kropki.
Dobra.
Pyta, czy z kropką. Co za typ.
Bo nie słyszałem, kurde.
Dobra.
Dobra.
Mam kupę na uszach!
A tylko, że później, później trzeba jakoś tak idealnie wskoczyć.
Uuu!
Uuu, udało mi się.
No właśnie to mi się udało.
Je!
Nie! Jezus! Bym stracił super set.
Hm?
Nie, nie stracisz, no przecież itemów nie tracisz. Aha, chyba że wyrzuciłeś go.
Ale w sensie wy wypadłyby mi.
No, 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 też tak mogło być.
No ale to nie jest jakieś takie dobre. Jest takie sobie.
Proszę, Endermanku, idź sobie stąd.
Jak to niedobre? Najlepsze.
Ja pierdziel, ja nie mogę tam wskoczyć nawet na górę.
Pyk. Pyk, pyk. Pyk, to wyrzucę.
Wiesz co, trzeba się idealnie... Kurde!
No, na środku trzeba stanąć. Pyk.
Centrum!
I spacja. Bo to teraz coraz wyżej będziemy.
A co to jest?
<laughs> Kafo. Tutaj będziemy akurat dużo wypadali.
To sobie to wywalę. O, o nie, i
No shit, Sherlocku.
Height limit.
kolejny ten skok.
Dobra.
Dobra, idealnie się ustawimy.
Wow. Fajnie to wygląda.
A wiecie, że ja tam byłem w tym skoku i się zabiłem, bo mnie grawitacja zabiła?
Dostałem.
The worst day ever.
Yy...
O Boże!
A Boże!
Ty, ale dostałem fajną rzecz. Dostałem jetpacka w nogach.
Ja też.
Nie wiem, czy
Co?
To?
wiecie, o co chodzi.
No wiemy, o co chodzi, jak to?
Bajerancko, flothar.
Ej, mam spadochron!
Bajerancko.
Gitara. Wow.
<laughs> I flota wolno, wolno spadł na sam dół iks de.
Ej! Ale na spadochronie po prostu sobie latacie tak jakby.
E?
Z tego co widzę.
Właśnie widzę, no.
No nie, jestem upośledzony!
Okej.
Coś mnie uderzyło. Jak się tego używa, flothar? Coś mnie bije.
Co ci biło?
Może to good?
Mattyniu's kitten fell out of the... Ma jakiś kociak. Yy, spadł z nieba i coś mnie uderzało cały czas.
Yeah.
Mati, nie mówiłeś mi, że jestem kociakiem.
A to ty mnie, to ty mnie biłeś?
<laughs>
<laughs> No tak, ja sobie podleciałem na spadochronie. A widzisz mnie?
Ej, straciłem broń.
Którą miałem na pierwszym slocie.
To nie moja wina. To nie moja wina.
Jak się używa tego spadochronu?
I po prostu, nie wiem, ja, ja go mam tak jakby w ręce i po prostu sobie latam. Nie wiem, czy mo może to przez te buty?
Jestem unskilled debilem!
Tak.
Ej, no kurde.
Dobra.
Czajcie, że się męczę ten?
Ej, to przez te buty.
Nie, wiesz co, to jest takie powolne opadanie, jak się ma ten spadochron.
No, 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 ale ja mam jakieś buty takie kosmiczne, wiesz?
Mhm.
I, i u mnie jest trochę lepiej.
To jetpack.
No.
Baby Mattyniu, co ja mogę z nim zrobić?
Little Mattyniu, czy co?
Baby.
Dać, dać w ten śliski kocyk na przykład.
Baby. Zabij. Ja zawsze zabijałem.
Jezus.
<laughs> O. Ej, odwróciło mi się sterowanie. Lewo to jest prawo, a prawo... Nie, góra to jest dół.
Ej, nie mogę na tym stawiać klocków? Na tym emeraldzie, czy co to tam jest? Takie zielone.
A wiesz co? Nie wiem.
Bo próbowałem i jakby tak nie, nie działało. Albo ja... Jezus, to jest mega przyspieszone.
Dobra. Fuck, odwróciło mi się sterowanie.
Dobra.
Góra to jest dół, a góra dół to jest góra.
Okej.
Rozumiecie, o co mi chodzi?
No,
Tak.
I musiałem umrzeć z tego wszystkiego.
bardzo...
Dobra.
Jestem tak kurde głupi.
Zium.
Jesteś do tyłu, FooRmaN, gdzieś tam?
Tak, bo sobie...
Co się stało się?
Hmm.
Ui.
I we mnie czymś rzuciłeś, flothar?
Nie, coś ty, ja umarłem.
Ja miałem... Ja miałem jakieś fazy, astrofazy. Ej, tracę itemy, rozumiesz to?
Ale tak kompletnie?
Albo i nie. Dziwna sytuacja.
Rozumiesz to?
Rozumiesz to? Tracę itemy.
Albo i nie. O fucking.
Dobra, i to jest zarąbista sprawa z tym, tym, tym spadochronem.
No i teraz to rozumiem.
No, to jest fajne. Ej, nie, straciłem itemy. A nie, dobra, i nie, nie straciłem. Bo one mi się przynoszą do E Q. O nie, sterowanie mi się też popsuło.
A... No, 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 miałem coś takiego. To jest tak dziwne.
Dobra, ja się zabiję chyba. Nie ma sensu.
Pyk. No, polecam. Szybka śmierć, najlepsze rozwiązanie.
Never had better stomach, go!
Tak zrobię. Dobra.
Gdzie ty, FooRmaN, jesteś? Warning, meteor inbound. Aha.
Yy.
Flothar blew up.
Ej. Ja sobie, nie wiem, ja w ogóle mogę latać w... Po... Aha, ja nie mam spadochronu nawet. Mi spadochron nie jest potrzebny. Mam tak, jakbym sobie włączył game moda. Po prostu. Dobra, ja idę kończyć wyścig, także gitara siema, chłopaki. To Mati, pomóc ci może?
Tym, tyrym, tym.
O Jezu, spadłem za bardzo.
Tym, tyrym. Tym, tyrym, tym.
Mhm.
Dobra. E, ktoś ma studnię.
Dobra. O Jezus!
Proszę wrzucić do niej coś tam.
Nie mogłem, bo spadłem. O nie, tam mam pod studnią Lucky Blocka.
Dziękuję bardzo.
To nawet dwa mam pod studnią Lucky Blocka. Nie wiedziałem, że się pod studnią
Ej, jak to się ten spadochron aktywuje?
No po prostu musisz mieć go w ręce chyba, wiesz?
robi Lucky Block.
Ale ja go nie mogę nawet zdobyć.
E, prawym kliknij na niego.
Hejka.
Hejka, w ogóle zobaczymy, co tutaj jest.
Czemu mi nie wyskakuje, że wygrałem?
No bo ja wygrałem, a nie ty.
Ale to zawsze się pokazywało, że... No, teraz nawet jak ja nacisnę, to jest flothar One. O, teraz.
No bo... Nie oszukasz, czekaj, random coś tam, coś tam.
Hmm.
<laughs>
Nie, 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 nie klikaj tego, bo spawni się jakieś gówno.
Aha, czyli to jest jakiś... Nie, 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 chciałem po prostu sprawdzić. Click here to spawn mob. Zobaczymy, co to za mob. Aha, to jest taki mob. Nie, chciałem tylko sprawdzić, Mati. Wcale nie zbiorę z niego żadnych przedmiotów. Nie, nie zbiorę, nie zbiorę, naprawdę. Ty, jest tak mocny.
Lel, noktowica mi się włączyła, ale słabe. Nie, jak to było.
A, nic, nic, no super, nic od niego nie dostałem.
A nie, to się... Ej!
Ty, jaki masz fajny hełmik. Wiesz, jak fajnie wy...
No właśnie wiem.
No, zarąbista sprawa.
Mam night vision i takie, takie, takie inne.
Ja też miałem tak, taki z czerwonymi oczami.
No.
A to nie mam.
Ej, wiecie, co chciałem zrobić? Bo dostałem z tego, tego super szkieleta jakieś przedmioty, ale nie użyję tego.
No i dobrze, bo to byłoby oszustwo.
No, a przecież my nie oszukujemy nigdy. I później ludzie by w komentarzach pisali przez trzysta komentarzy, że Flothar, dlaczego oszukałeś?
Eee.
A to jest tylko gra, ludzie. Ej, no!
Ojej.
Ej, Mati, ja się kręcę sam! Czaisz, mam jakiś paraliż. Serio, ja nic nie robię, a ja się kręcę.
Widzę właśnie, jesteś pijany. Mam, mam cię zabić?
Ręce mam... No, fajnie by było. Dobra, gdzie jest FooRmaN?
A, nie wiem, ja jeszcze nie wygrałem wyściga.
No, on gdzieś tam sobie leci.
Czekaj. Ty, jakiś portal ma!
Psiga.
FooRmaN, bo zostały ci cztery ostatnie lucky bloki i my czekamy, bo jeszcze jest y, druga mapa.
No, bo ogólnie zobacz, tam pod moim yy, tym, pod moją studnią jest lucky block.
A, widzę, taki sneaky. No ale...
No, ja nie wiedziałem już.
Nie, no dobra, spoko.
Przepraszam widzowie, przepraszam.
Nie no.
Ja miałem, mam świadomość, że tak się nie powinno robić, że naz nazwiecie mnie
Ale... A, bo mi się port
Ale...
słabym graczem, ale
portal na, na ryjku zrespił.
Serio, ty poszedłeś tam?
trochę mam w to wyjebane też swoją drogą.
<laughs> Ale tylko trochę. Nie, to tak bardzo. Czekaj, click here to spawn mob. Nie, nie spawnujemy mobów, nie?
Bobów.
Ludzie, ja nie mam pojęcia, który to będzie lepszy.
Pokaż, to ja ci powiem. Ja ci powiem, ale tak szczerze. A hełm?
Nie wierzę.
O kurde, hełmy. Myślałem, że broń. <laughs> To by było łatwiejsze trochę.
Takie dwa.
O...
Padłem! Tak specjalnie trochę.
Wiesz co? Ten mech helmet wydaje mi się lepszy.
Lepszy mech helmet?
No.
Dobra.
Biegnę, panowie. Wow!
Nie spodziewałeś się tego, nie?
Ja tak patrzę, ten jeden nie wyszedł i zaraz <laughs> Flothar taki cicho jest.
No, spojrzał na mnie. FooRmaN!
Ej, zgubi...
O... Jest, jest FooRmaN tam. Co zgubiłeś? Ja nie mam tego twojego hełmu jak coś, jeżeli o to ci chodzi.
Co z nim stało?
No nie wiem, no ty mi powiedz.
A dobra, miałem go tak jakby w łapce.
Masz go. Aha.
Dziwna sprawa.
FooRmaN, ty lecisz do nas?
Właśnie.
Czekaj, ba, a można z łuku zestrzelić tego? Taki...
Nie, nie, zostaw je, zostaw je.
Chodź już tutaj, i tak przegrałeś.
No. I tak jesteś najgorszy. Znaczy, no, no w sumie jesteś.
Zobaczymy, czy doskoczę!
Ej, ale fajnie się na tym spadochronie
No, bez przesady.
Gitara,
skakało,
No,
fortepian!
podobało mi się.
zarąbista. Ciekawe, a, nie, nie ma napisane, z czego to jest.
Dobra, za ile walczymy? Ustawmy się
E,
Gdzie, gdzie, ja,
gdzieś.
no...
gdzie ja wygrywam?
No ty nie wygrywasz, no.
Ale nie, gdzie mam kliknąć? A nie, nie mam.
Dobra, jak jesteśmy gotowi, to powiedzcie.
Mm.
Czekajcie.
On ma jakiś cały set ten FooRmaN, patrz.
No ja też... O, no. Bo on zabijał te szkielety chyba.
Mo no, może być.
To in battle?
Hello.
Oh,
Nie wiem, ludzie, powiedzcie mi w końcu, czy wybrałem najlepszy możliwy, czy powinienem coś innego zrobić.
Kiedyś miałeś lepszy set.
Musicie mnie nauczyć. Ja nie jestem...
Muszą nauczyć Matiego.
Ja nie jestem pewny, czy to najlepsze, co mogłem zrobić.
To najlepsze, co mogłeś zrobić.
Dobra. No, foorman.
Dobra, foorman, jesteś got... Co on robi?
No nie wiem, wali konia.
Dobra.
Dobra, jestem ready.
Jesteśmy ready?
Tak, jesteśmy ready.
Ej, nie spawnuj tego!
Gdzie? Tu się... A! To jest arena już!
No tak.
Wow! To co, ready?
Mati, rzuciliś mi...
Rzuciłem.
Wyleciałeś.
Nie, nie wyleciałem.
Za gwie...
Ja nic nie widzę.
Ten ma jakiegoś jetpacka, kurde.
Nic nie widzę.
No, ja mam jetpacka.
Eee...
Furmana mogę mrozić. <laughs> Mati sparaliżowany. <laughs> Fajnie to wygląda. Pyk.
Zostawcie mnie. Nie, nie bijcie mnie.
Nie, nie, dobra, nie spychaj. O, już się...
O, o, fa ale faza.
Żyjesz?
Kto mnie zepchnął? Kto jest takim chujem?
No foorman. Ej, dobra, to się nie liczy.
A przecież... A przecież trzeba się zabić.
foorman. To się nie robi.
Ja. Ale no.
Na razie foorman.
To się też nie liczy.
<laughs> Oczywiście, że się liczy.
Dobra, nie, zawalczmy tak po prostu.
A nie walczyliśmy teraz?
Dobra, dobra, okej.
No tak, tak chyba nie, no, nie wiem.
No. No bo każdy był sparaliżowany trochę.
No właśnie, to tak...
Dobra, to lecimy, go!
Lecimy.
Ej, czekaj, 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 czekaj. No. Dobra, okej, już nic.
Czemu ty masz taką wielką różdżkę?
To jest skill off jakiś. Dobra, na furma... Na mat...
O kurwa!
Spokojnie.
Skąd masz taki mieczyk?
Znalazłem. Na, na hita.
Czekaj. Wow! Weź go, Mati, Mati.
Nie mogę, nie będę taki.
Mati.
Nie mogę.
Zrób to. Zrób to.
Nie jestem taki, przykro mi.
No co, rzucisz we mnie gwiazdką? Typie, pana to co, co ja robię? Jesteś... Jesteś gotowy? Patrz.
A to był taki jednorazowy miecz, nie, foorman?
Tak.
O.
A.
To on...
No ty, zabił mnie jakimś piorunem.
O kurwa!
<laughs> Ej, my lecimy na kolejny wyścig, czy na tym stopujemy?
Jak on bije!
Bo ja myślałem, że to będzie krótsze o wiele. A to nam...
No to nie wiem, możemy sobie zastopować i zagrać, następny zagrać.
Dobra, czyli będziemy się żegnali, tak?
No tak, chyba, chyba tak.
Żegnamstwo!
To gitara siema,
Gitara,
Gitara.
żegnamy.
wiertara, siema.
Wiertara siema, nowe. Używajcie tego wszędzie.
Dokładnie.